Archeolog powinien być dobrym obserwatorem, nie tylko materialnych fragmentów przeszłości, ale też rzeczywistości, która nas otacza. I studia archeologiczne właśnie pozwalają między innymi poznać różnorodność świata pod wieloma względami przyrodniczymi, kulturowymi, materialnymi. I dlatego ta obserwacja materialnych fragmentów dawnej rzeczywistości pozwala nam też dobrze zrozumieć współczesność. A w sumie o to chodzi, abyśmy przez przeszłość potrafili dobrze zrozumieć teraźniejszość. Jakie cechy powinien mieć dobry archeolog? Po pierwsze, wytrwałość. Wytrwałość i obserwacja w połączeniu razem dają nam osobę, która idealnie nada się na to, żeby poznawać tajemnice, tajniki dawnych cywilizacji, dawnych kultur, ale też właśnie otwartość na te kultury, na współczesne, jak i na te dawne, z pewnością ułatwi to odkrywanie dawnych tajemnic, dawnych cywilizacji. Wszystkie te cechy razem w połączeniu z wiedzą, którą można zdobyć na naszych studiach, z pewnością sprawią, że życie będzie dużo ciekawsze, stanie się jedną wielką przygodą i tym samym będzie ten czas studiów wspominany z pewnością w bardzo ciekawy i bardzo miły sposób.